Będzie świeża, nawet w lagana.
Cipura.
Czyli dorada.
Dorado. To
A, dura, o to
Warto
jedliśmy.
słyszałam, że to jest dobre właśnie.
wszędzie jeść, bo jest bardzo dużo jej. Stek wołowy wieprzowy, suwlaczki z kurczaczka wieprzowe, spaghetti bolognese, trzysta lat byli Grecy, yy, Włosi.
Łoś.
Włosi, więc spaghetti bolognese również tutaj jest. Chodźcie tu bliżej się przytulić, jeżeli nie widzicie. No, dawać, dawać bliżej.
A to już jest wydawka, można sobie zabrać?
Ale, moi drodzy, co jest ciekawe, tu spaghetti bolognese z cynamonem, bo twierdzą, że wydobywa smak pomidorów. Coś, czego na kontynencie nie ma.
Fajne papryczki.
Wegetarianie. Mamy wegetarian? Nie mamy.
Nie.
Gemsita. Faszerowana papryka, faszerowany pomidor, ryżem, oliwą, warzywami, pomidorkami. Zupa, jedyna zupa na wyspie. Reszta to instanty pod turystów, bo Grecy raczej nie jedzą zup. Zupa na winie, czyli co się niki na winie, to jest w zupie. Wystarczy spojrzeć, że wszystko tam rzuca.
Aha.
Moi drodzy, to maleństwo to nie fasola, tylko makaronik.
Mhm.
Też jest wegetariańska.
Ryżowy.
Dużo oliwy. Pulpeciki wołowe, jagnię. Króliczek, czyli kuneni, w oliwie w cytrynie.
Kuleni.
Z serkiem na ciepło.
O, to dobre.
Gulasz stifado wołowy. Z serkiem, dużo oliwy, pomidorka, cynamon. Jeszcze słodkie cebulki. Moussaka, zapiekanka. Z mięsem mielonym, z bakłażanem, ziemniaczkiem, beszamelem. Tzatziki. Jogurt grecki taki, że łycha staje, w Polsce nie ma. Dużo czosnku, marcheweczka, ogóreczek, czosnek plus czosnek.
Mhm.
<laughs>
Jeżeli zjecie dzisiaj, to jeszcze przez dwa dni będziecie czuć posmak. Jaka sałatka?
Grecka.
Grecka. Nie no, z fetą, z fetą.
Wiejska.
Nie ma czegoś takiego jak sałatka grecka.
Firmowa.
Nie ma sałatki greckiej. Nie ma pierogów ruskich.
To Polacy sobie to wymyślili.
Nie ma ryby po grecku.
Sernika po wiedeńsku.
Dokładnie.
Czy te pomidory mają różne gatunki, czy tylko jest jeden gatunek?
Horiatiki. Różne są. Różne są takie jak i u nas.
Bo te u nas to są takie.